We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dwudziestosześcioletni mężczyzna został poważnie ranny w biały dzień przed supermarketem na Vinetaplatz w Kiel-Gaarden, dzielnicy północno-niemieckiego miasta portowego Kiel nad Bałtykiem, niedaleko Hamburga, po ataku pałką i nożami. Według prokuratury sprawcami byli ojciec i jego dwóch synów. Powód? Mężczyzna miał romans z córką lub siostrą napastników, co w ich rodzinie było uznawane za nieakceptowane. Możliwe, że miało to związek z urażoną godnością rodzinną, co sugeruje próbę zabójstwa honorowego. Podczas ataku poważnie ranny został także osiemnastoletni przechodzień, który próbował pomóc. Trzej podejrzani uciekli, ale zostali aresztowani przez jednostkę specjalną jedenaście godzin później. siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku ogłoszono oskarżenie wobec ojca i jego dwóch synów. Ojciec znajduje się w areszcie tymczasowym, podczas gdy synowie są na wolności pod ścisłymi warunkami. Ponieważ jeden z synów jest nieletni, sprawa jest rozpatrywana przez sąd dla nieletnich za zamkniętymi drzwiami. Ofiara występuje jako współpowód w procesie.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu i za pomoc w budowaniu dużej bazy danych i historii o zabójstwach honorowych. Zasubskrybuj nasz kanał, Zabójstwo Honorowe, na YouTube.